Ostatni z młynów na rzece Bystrej, której, którego chciałbym zrelacjonować, ale baterię mam strasznie słabą. Młyn Hipolit. Przepiękny, cudowny młyn, który jest zachowany w sposób genialny. Rzeka Bystra, dość wysoko podniesiony stan, najprawdopodobniej związane jest to zwyczajnie z tą oczywiście ziemią ilastą, po której tutaj ta Bystra się toczy. Toczy się przez tą ziemię wojciechowską, ziemię nałęczowską i wszelkie inne ziemie, uchodząc w ziemi bochotnickiej. Spójrzmy sobie, jak mocno rozlana jest tutaj ta wyspa. Stare relikty pewnie podniesienia tego, podniesienia tej wody turbinowni, albo przynajmniej o, piękne przepusty. Zobaczcie, jak szeroko. Odbitka na jakąś młynówkę, a się na pewno jest jakiś upust wodny. No i młyn. Młyn przepiękny, konstrukcji niedrewnianej, konstrukcji, yy, konstrukcji ceglano, yy, ceglano-kamiennej, tak? Opis tego młyna, jaki jest, opracowany przez pana Leftaka. Był tutaj młyn najpierw w dziewiętnastym wieku, na początku dwudziestego. Funkcjonował tutaj młyn drewniany. Teraz jest przepiękny młyn, yy, młyn yy, kamienno-ceglany, piętrowy, jakże zachwyca swoim, swoim pięknem. Natomiast historia tego młyna jest oczywiście do opisania i do opowiedzenia. Z racji tej nieszczęsnej baterii słabej pokazuję tylko piękną elewację.
W Nowym Gaju funkcjonowały dwa młyny. Jeden skromny w swojej postaci, drugi do tej pory istniejący, przynajmniej jako budynek. I drugi oczywiście, po którym już jest tylko wspomnienie i zapisy w pamięci, ale także i w książeczce pana Leftaka poświęconej młynami na Bystrej. Natomiast młyn w Nowym Gaju, czy w Gaju Nowym, był młynem o dużej mocy przerobowej. Świadczy o tym zapis właściciela, późniejszego właściciela Aleksandra Dziewulskiego, młyna z Wojciechowa, który także przez niego został postawiony na nowo, tak, w szkielecie starego młyna drewnianego, który relacjonował mniej więcej w ten sposób w swoim pamiętniku.
Pisze tak. W czasie wojny młyn, tutaj mówimy o młynie w kolonii Wojciechów, zostaje zamknięty przez okupanta, a kamienie zabrane do Lublina. Kombinuje kamienie stare, montuje je i nocną porą idzie przemiał, a rano wszystko znowu jest rozebrane. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku koło wodne rozpada się. Nowe koło dwumetrowe, szerokie wykonuje majster Sowiński Bolesław z Zawady za Wąwolnicą. Sąsiedni młyn Samonków w Gaju Nowym nam przeszkadza, lecz cichaczem nocą przemielam zboże na chleb na raz. Świadczy o tym, że do młyna w Wojciechowie praktycznie był konkurencją w Nowym Gaju młyn, który był i być może teraz jakaś historia dalsza jest tego oczywiście, zaliczany był do rodu Samonków. A o historii młyna w Nowym Gaju można powiedzieć dwojako. Po pierwsze o małym młynie, który funkcjonował i praktycznie nie przetrwał do lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Ten młyn w Nowym Gaju należał, należał do Jana Janiszków Cezaryna, braci Michała i Jana Janiszków. Był to młyn, który został, był u rzeki ujścia do opływu Czerki do, do Bystrej. Napędzany był kołem nasiębiernym, czyli był stworzony układ o całkiem sporej średnicy, prawie że dwa i pół metra. Woda była wysoko spiętrzona, dochodziła do dwa przecinek sześć do dwa przecinek siedem metra. W czasie okupacji młyn był nieczynny, był to niewielki młyn. No i e, praktycznie z racji tego, że był małym młynem, e, to jedynie co mógł e, mielić, tak, młeć, to e, paszę dla zwierząt. W tych rejonach jest to nazwana śruta. Ja z Pomorza znam nazwę właśnie śrutę, a tutaj jest znana jako ospa. Podobny młyn, czy przynajmniej podobny gabarytowo młyn był właśnie w Łukawicy, co się dowiedziałem ostatnio, że tam właśnie był tam zbyt słabej siły młyn, który nie, czas pracował dość krótko, znaczy się mielił dość krótko, trzy cztery godziny dziennie, no i praktycznie robił tylko kaszę albo właśnie śrutę wel ospę dla zwierząt. Ale wracając do młyna w Nowym Gaju, bo przecież o nim jest dzisiaj mowa. Jak widzieliście, konstrukcja młyna jest wielo, wielopoziomowa. Szkielet zbudowany, czy w ogóle konstrukcja zbudowana kamienno-ceglana, co sugeruje być może podobne zjawisko, jakie wystąpiło z młynem w Wojciechowie, kiedy to na stary młyn drewniany został obudowany w cudzysłowie cegłówkami, tak, i ten młyn w Wojciechowie drewniany wewnątrz już budynku młyna murowanego został, został rozebrany. Historia młyna w Nowym Gaju zaczyna się w dziewiętnastym wieku, pod koniec dziewiętnastego, na początku dwudziestego wieku. Były to młyn bardzo silny, ponieważ był napędzany przez dwa koła nasiębierne, które były najbardziej wydajne ze wszystkich, ze wszystkich kół. Właściciel tego młyna niestety bez pozwolenia wykonał krycie dachu blachą, co nie do końca było zgodne i co nie do końca było zgłoszone. Bardzo wysoki stan, jeżeli chodzi o spiętrzenie, dawało bardzo dużą siłę spadku wody, bo prawie że dochodziło do trzech metrów, w wyniku czego powstała na, na rzece Bystrej cofka praktycznie o długości prawie że półtora kilometra. Przed młynem funkcjonował oczywiście staw magazynujący. Nie był to za duży staw, miał on około pół hektara. No i oczywiście otoczony był budynkami gospodarczymi, domem młynarza, piękne, rozległe olszyny, które do tej pory tam cudownie obsadzają Bystrą, także świadczą o tym, że ten młyn miał bardzo duże znaczenie, ponieważ dwa koła nasiębierne to już jest, to już jest bardzo dużo. Jeżeli weźmiemy, że te koła nasiębierne były kołami o, o dość dużej średnicy, dajmy na to dwa metry, ale na przykład długie na dwa czy trzy metry, to one potrzebowały bardzo dużo spadającej wody i dopiero tylko i wyłącznie wysokie spiętrzenie na wysokość prawie że trzech metrów dawała sens w ogóle całej konstrukcji, żeby ona mogła sobie spokojnie mielić. Jeżeli chodzi o taką konstrukcję i taką przepustowość tego młyna, takie moce przerobowe tego młyna i taką jego skuteczność i sprawność, niestety spowodowały to, że wprowadzone, wprowadzona cofka i I skutkiem budowy tego młyna przez pana Jana było to, że większość łąk otaczających, otaczających ten młyn były zabagnione, były zalewane, były, dawały słabej jakości siano. Siano było przez to przedgniłe, przegniłe i nie do końca było to, nie do końca sąsiedzi byli z tego zadowoleni. Mało tego, co niektórzy, jak rodzina Janiszków, wnosiła zastrzeżenia, że woda w rzece jest zbyt wysoko spiętrzona. Rzeczywiście prawie że trzy metry, dwa przecinek osiem, dwa przecinek dziewięć metrów do tego cofka. Naprawdę było, była rzeczywiście niezwykle, niezwykle wysokie na jazach spiętrzenie. Ja osobiście tak wysokiego nie widziałem. Wcześniej oczywiście. A w wyniku tych zastrzeżeń zgłaszanych do gminy, zgłaszanych do niego, pan Jan Samonek, właściciel gruntów i młyna, został zobowiązany do wykonania drenaży na łąkach celem odprowadzenia nadmiaru, nadmiaru wody i odmulenia rzeki na około czterystu, czterystu metrów, ale także i przy samego, samym młynie. Dodatkowo określona została dozwolona wysokość piętrzenia wody, która była oznaczona za pomocą pali drewnianych wbitych w dno rzeki. I taki jeden, taki już dobrze zżarty pal możemy jeszcze sobie zobaczyć właśnie w korycie rzeki Bystrej, tuż przy, przy samym praktycznie młynie. Po śmierci właściciela, pana Jana, w dwudziestym, która nastąpiła w dwudziestym dziewiątym roku, mył, młyn stał się dziedziczny, stał się własnością spadkobierców, którzy dbali o ten młyn i dodatkowo w trzydziestym siódmym roku zainstalowali turbinę wodną Francisa o średnicy osiemset milimetrów. osiemsetka była taką, powiedzmy, że takim dość dużym standardem, choć siedemsetka się częściej zdarzała. osiemsetka, osiemset milimetrów średnicy wirnika to już jest naprawdę sporo. Mało tego, z racji tego, że cały czas młyn był drewniany, a wiadomo, co się dzieje z budynkami drewnianymi, jak jeszcze one dodatkowo cały czas pracują, cały czas są poddane różnego rodzaju działaniom atmosferycznym i nie tylko. Taki młyn drewniany to jak na przykład w Bochotnicy, tak, młyn, który można bardzo szybko spalić. Podjęli także działania i o zgody, wy-, wystąpili o zgody, żeby zbudować nowy, murowany młyn. Murowano, murowano kamienny, można by powiedzieć. Budowa zakończyła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, czyli już za czasów trwania drugiej wojny światowej, przez Walentego Samonka. I przy zastosowaniu piętrzenia wody, która miała wysokość ledwo ponad metr, cofka była znacznie krótsza i wszystko to, co ona powodowała złego, zaczęło być neutralizowane. Mało tego, zaczęła wracać fauna i flora w rzece, rzeka się odmuliła, tak, łąki przestały być zabagnione. Mało tego, z tego jednego dużego stawu młyńskiego, który funkcjonował, stworzono trzy mniejsze stawy i te mniejsze stawy służyły do hodowli ryb, co było zupełnym standardem naprawdę w większości młynów, w większości młynów wodnych, właśnie z tych stawów, z tego dużego stawu były, były wydzielane mniejsze stawy, w których hodowano ryb, a jak już młyn otrzymał już, nie wiem, napęd spalinowy czy napęd elektryczny, to samo staw młyński mógł być dla dekoracji albo mógł właśnie służyć jako, jako miejsce do hodowli ryb. W czasie wojny młyn był eksploatowany. Problem polegał z, ze niskim stanem, był z niskim stanem z wody. To turbina Francisa potrzebuje bardzo dużej ilości wody, spadku pionowego. Dlatego podjęto, podjęto działania, takie jakie miały także i w młynie kolonii Wojciechów, ale także i w Harzu, zastąp, czy w, na Kurówce, chociażby w młynie Germasińskich, Woli Nowodworskiej, zastąpiono najpierw młyn, napęd, czyli napęd wodny zastąpiono napędem spalinowym, ale trwało to dość krótko, podobnie jak w Bobrownikach, w młynach wiatracznych także był zastąpiony na, napędami w latach czterdziestych z racji tego, że był bardzo trudny okres, jeżeli chodzi o zdobycie paliwa, a nie wszystkie miejscowości elektryfikowały się w tym samym czasie, to nie mogli sobie co niektórzy pozwolić na tak szybką zmianę z napędu wodnego, który był kapryśny, tak? Mimo tego, że był staw, a jeżeli rzeczywiście mało wody płynęło w rzece, było mało opadów, mało śniegu, tak, to mimo tego to ten staw też się nie zapełniał do końca, a taki zapełniony staw dawał na kilka góra godzin, a pamiętajmy, że nawet pierwotne dwa koła nasiębierne, czy teraz turbina Francisa, ona wymagała bardzo dużej ilości przele- tego przelewu wodnego i tym samym kapryśność natury spowodowała to, że ten młyn niepokojąco przestał raz działać, raz nie działać. Zamieniono zatem Zamieniono na tym na silniki spalinowe. Nie trwało to jednak długo, bo jak już wspomniałem wcześniej, dostęp do paliwa był wybitnie ograniczony, wszystko wtedy szło do wojska i doprowadzono energię elektryczną. Tym samym można by rzec, że w miejscowości Nowy Gaj ta elektryfikacja przyszła dość szybko. Pamiętajmy, że pamiętamy także, że na własny koszt elektrykę podciągnął w kolonii Wojciechów um, Dziewulski, tak, Dziewulski. Tym samym ten czas elektryfikacji niektórych miejscowości był bardzo, bardzo szybki. Od lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku młyn pracował już na potrzeby wojsk, które wyzwalały, można powiedzieć, tę ziemię, czyli wojsk sowieckich. Pamiętajmy, że na tych terenach jak Dęblin, Lipiec, Puławy, Sierpień, miasta były oswabadzane przez, z tej strony Wisły oczywiście, z prawej strony Wisły były oswobadzane przez wojska, wojska Pierwszego Frontu Białoruskiego z reguły, tak, i z jakimiś elementami wojskowymi Armii, Pierwszej Armii Wojska Polskiego. I tak samo było tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym młyn pracował na rzecz w lipcu, tak, jak wojska sowieckie weszły tutaj, na te tereny, zaczęły pracować na ich potrzeby. W pięćdziesiątym siódmym zdarzyła się rzecz straszna, jeżeli chodzi o sam młyn, jeżeli on by był napędzany dalej siłą wody, ponieważ uległy uszkodzeniu bardzo znacznemu urządzenia spiętrzające. A z reguły urządzenia spiętrzające, jazy do turbinowni były to konstrukcje drewniane. Z wielu powodów. Po pierwsze koszt. Koszt. Po drugie, z reguły do właściciela młyna należał jakiś zagonek lasu, gdzie mógł drzewo pobrać. Po trzecie, miał dostęp do fachowców, do cieśli, do ludzi, którzy zajmują się obróbką drewna. A po czwarte, szybkość wykonania konstrukcji drewnianej kontra wykonanie tego ze staliwa czy z żeliwa wtedy Było, nie miało sobie równych. Tym samym te turbinownie, czy te wszystkie układy, które spiętrzały tą wodę, były układami, które miały swój czas. Funkcjonowały dwadzieścia, trzydzieści, góra czterdzieści lat i naturalną siłą rzeczy, jak są powodzie, jak są roztopy, idzie kra, idzie korozja, drzewo gnije i tak dalej, czy nawet do tego dochodziłyby działania wojenne, to tym samym te urządzenia spiętrzające, turbinownie, które chociażby były w Bochotnicy przy młynie, po prostu zwyczajnie ulegają uszkodzeniu. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku z młynem już murowanym oczywiście zarządzał pan Bogdan Stechyra. Później był, odkupił młyn pan Sasak. No i jednym z ostatnich właścicieli, jak nie ostatnim właścicielem, jest rodzina Bukowskich. Tereny dawnych stawów, co można zobaczyć, są porośnięte piękną, piękną olszyną. Co prawda jakieś tam trwają prace. Nie wiem, czy one są, czy one są związane z tym, żeby zrewitalizować to miejsce, tak, czy po prostu zwykła działalność, zwykła działalność związana chociażby z funkcjonowaniem rzeki, drzew przy rzece na jakichś prywatnych działkach. W ogóle młyn w Nowym Gaju jest przepięknie położony, jest oddalony od tych kilku domostw, które, które są przy głównej drodze między Nałęczowem a Wojciechowem. Trzeba zjechać w dół i podobnie jak w Iłkach wjeżdża się w teren, którego można zwiedzać, ale o tym może za chwilę. Dlaczego Hipolit? Bardzo proste pytanie, dlaczego Hipolit? Hipolit był bratem babci obecnej właścicielki młyna, czyli panny, przynajmniej to są informacje z kilkunastu lat temu, więc nie są do końca potwierdzone. Czyli <clears throat> mówimy tutaj o pani Aninie Bukowskiej, tak? Hipolit, ten, który zakochał się w pięknej córce młynarza właśnie z Nowego Gaju. Romans ten zakończył się niestety, ale tragicznie, gdyż wybranka, yy, córka młynarza, znalazła swoją miłość w Nałęczowie, yy, no dokładnie Łana, i zerwała zaręczyny. Wówczas zrozpaczony Hipolit popełnił samobójstwo. Tym samym młyn nosił jego, do tej pory nosi jego imię. Co zatem jest takiego mm, Ciekawego, interesującego w tym młynie? No, wiele rzeczy. Przede wszystkim to, że przetrwał do dzisiejszych czasów. Został pobudowany w czasie drugiej wojny światowej, tak, więc to był nader, no można powiedzieć, arcytrudny wyczyn. Po drugie, cały czas tętni w nim życie. Jest teraz w nim są różnego rodzaju kompozycje i wystawy minerałów, tak. Swego czasu także miał pokoje gościnne, gdzie ściany były wyłożone solą do inhalacji, organizował różnego rodzaju imprezy okolicznościowe, kuligi, ogniska, także płukanie złota, takie warsztaty z dziećmi i z dorosłymi, związaną właśnie z kultywowaniem takiej przyrzecznej historii, bo przecież minerały, przecież złoto także kojarzy się nam z, z rzeką. Młyn Hipolit chyba najlepiej zachowany z młynów, choć w środku nie byłem, dzisiaj nie miałem czasu za bardzo, ale patrząc z zewnątrz, to można by powiedzieć, że ten młyn w Wojciechowie tak samo dumnie stoi. Młyn w, w Bochotnicy, który się ostał, leci na łeb, na szyję. No i młyn tutaj Hipolit w Nowym Gaju osiemnaście A, numer, przepięknie w, wtopił się w rzekę Bystrą, w te olszyny, które go otaczają praktycznie z każdej strony. I to jest po prostu coś pięknego. Warto nawet dla samego młyna, dla samego miejsca tutaj przyjechać.